Ten odcinek poświęcony jest wprowadzeniu do rozwiązywania równań kwadratowych. W pierwszej kolejności wyjaśnimy sobie, czym jest równanie kwadratowe. Otóż równanie kwadratowe to jest równanie, w którym to niewiadoma występuje w drugiej potędze. I to jest najwyższa potęga, jaka występuje w danym równaniu. Będziemy zajmować się równaniami kwadratowymi z jedną niewiadomą. No i teraz równanie kwadratowe z jedną niewiadomą to równanie, które ma postać ax do potęgi drugiej dodać bx dodać c jest równe zero. I to, co tutaj widzisz, to jest postać ogólna równania kwadratowego. Rozwiązywanie równań kwadratowych z jedną niewiadomą polega na wyznaczeniu takich wartości liczby x, które spełniają dane równanie. Oczywiście, jeśli takie wartości liczby x istnieją. Co to znaczy, że liczba spełnia dane równanie? Oznacza to tyle, że wartość liczbowa podstawiona pod x sprawi, że wyrażenie będzie równe zero. No i popatrz na przykład. Jeżeli będziemy mieli następujące równanie. Minus dziesięć x do potęgi drugiej dodać trzydzieści x dodać czterdzieści jest równe zero, to rozwiązaniem tego równania są dwie liczby. Jedna z nich ma wartość minus jeden, a druga z nich ma wartość cztery. No i teraz najpierw sobie, teraz w ogóle zrobimy sprawdzenie, więc w pierwszej kolejności sprawdzimy, jak to jest z x równym minus jeden. Czyli wartość minus jeden podstawiam zarówno pod tego x, jak i pod tego. Czyli zobacz, co tutaj otrzymuję. Minus dziesięć x, no właśnie, miałam podstawić, czyli będzie minus dziesięć razy minus jeden do potęgi drugiej, dodać trzydzieści razy minus jeden, dodać czterdzieści, to się równa minus dziesięć razy jeden, no bo minus jeden do potęgi drugiej to jest jeden. No i tutaj mamy trzydzieści razy minus jeden, to, to jest równe minus trzydzieści, więc minus trzydzieści tutaj zapisuję, no i plus czterdzieści przepisuję bez zmian. To się równa minus dziesięć razy jeden to jest minus dziesięć, no i na razie minus trzydzieści oraz plus czterdzieści przepisuję bez zmian. No i teraz popatrz, minus dziesięć odjąć trzydzieści to jest minus czterdzieści, plus czterdzieści przepiszę bez zmian. I teraz zwróć uwagę, że minus czterdzieści plus czterdzieści jest równe zero. Czyli zwróć uwagę, że liczba x równa minus jeden podstawiona tutaj do tego wyrażenia sprawiła, że całe to wyrażenie jest równe zero. Stąd też wiemy, że liczba minus jeden jest rozwiązaniem tego równania. Teraz zrobimy sobie dokładnie takie samo sprawdzenie dla x równego cztery, czyli też liczbę cztery podstawimy pod x. No więc otrzymuję tutaj minus dziesięć razy cztery do potęgi drugiej, dodać trzydzieści razy cztery, to może zapiszę bardziej czytelnie, trzydzieści razy cztery, no i plus czterdzieści przepisuję bez zmian. To się równa minus dziesięć razy szesnaście, dlatego że cztery do potęgi drugiej to jest szesnaście. Następnie mamy tutaj x równy, czy nie x, tylko mamy takie działanie jak trzydzieści razy cztery i to jest równe sto dwadzieścia, więc ja tutaj zapisuję sto dwadzieścia i plus czterdzieści przepisuję bez zmian, czyli to się równa. No i teraz muszę na tym etapie wykonać to mnożenie. Minus dziesięć razy szesnaście to jest minus sto sześćdziesiąt. No i, i na razie resztę przepisuję bez zmian, czyli zapisuję plus sto dwadzieścia i plus czterdzieści. No i teraz popatrz, minus sześćdziesiąt plus sto dwadzieścia to jest minus czterdzieści. Więc zapisuję to minus czterdzieści w tym miejscu, natomiast plus czterdzieści przepisuję bez zmian. No i tutaj znowu otrzymuję taką, takie działanie, które powoduje, że wyrażenie jest równe zero, dlatego że minus czterdzieści plus czterdzieści daje nam zero. To oznacza również to, że czwórka spełnia to równanie, które tutaj w tym momencie widzisz. Rozwiązania równania, nie tylko kwadratowego, ale równania dowolnego stopnia, zwane są pierwiastkami tego równania. Czyli pierwiastek równania to jest nic innego jak rozwiązanie tego równania, czyli liczba, która ta, to równanie spełnia. Pierwiastki równania kwadratowego liczy się dokładnie tak samo jak miejsca zerowe funkcji kwadratowej. Czyli musimy wyznaczyć deltę i na jej podstawie ocenić dalej, czy wyrażenie ma pierwiastki, czy też nie. I teraz, jeśli wyrażenie ma pierwiastki, to znaczy, że pierwiastki to liczymy dokładnie z tego samego wzoru, czy z tych samych wzorów, co miejsca zerowe funkcji kwadratowej. No i teraz popatrz, jeżeli wyznaczymy deltę z danego wyrażenia, jeżeli delta będzie większa od zera, to znaczy, że dane równanie ma dwa pierwiastki. I pierwszy pierwiastek policzymy ze wzoru minus b, odjąć pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a, natomiast drugi pierwiastek policzymy ze wzoru minus b, dodać pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a.
Jeżeli natomiast delta wyjdzie równa zero, to znaczy, że tutaj jest jeden pierwiastek takiego równania i ten pierwiastek policzymy ze wzoru minus b dzielone na dwa a. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy delta wyjdzie mniejsza od zera, to znaczy, że takie równanie nie ma pierwiastków. No i teraz popatrz na przykład. Chwilę wcześniej wykonaliśmy, czy analizowaliśmy następujący przykład. Minus dziesięć x do potęgi drugiej, dodać trzydzieści x, dodać czterdzieści jest równe zero. Ja tam Ci wcześniej powiedziałam, że to równanie ma dwa pierwiastki, którym jest liczba minus jeden i liczba cztery. Natomiast jak te pierwiastki wyliczyć? Popatrz, musimy wyznaczyć deltę. Deltę liczymy ze wzoru b kwadrat odjąć cztery a c, gdzie a to jest liczba, która stoi przy x do potęgi drugiej, b to jest liczba, która stoi przy x do potęgi pierwszej. U nas b ma wartość trzydzieści, a ma wartość minus dziesięć, natomiast c to jest wyraz wolny i w naszym przypadku jest on równy czterdzieści. No i teraz te dane podstawiam do wzoru. Oczywiście do wzoru na deltę. Mamy b do kwadratu, czyli trzydzieści do potęgi drugiej, odjąć cztery razy a, czyli u nas będzie to razy minus dziesięć i razy c, czyli razy u nas czterdzieści. I na tej podstawie wiem, że delta to się równa, no i trzydzieści do potęgi drugiej to jest dziewięćset. No i teraz popatrz, minus cztery razy minus dziesięć to jest czterdzieści i czterdzieści razy czterdzieści to jest tysiąc sześćset, dlatego tutaj zapisuję plus tysiąc sześćset i dziewięćset plus tysiąc sześćset to jest dwa i pół tysiąca. Delta jest większa od zera, co oznacza, że równanie to ma dwa pierwiastki i żeby je wyznaczyć, będziemy potrzebowali pierwiastka kwadratowego z delty, czyli pierwiastka kwadratowego z dwóch i pół tysiąca. Przy czym pierwiastek kwadratowy z dwóch i pół tysiąca to jest pięćdziesiąt, dlatego że pięćdziesiąt do potęgi drugiej da dwa i pół tysiąca. No to teraz policzmy sobie pierwszy pierwiastek. Policzymy go sobie ze wzoru minus b odjąć pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a, to się równa. U nas b ma wartość trzydzieści, ale tutaj jeszcze stoi ten minus, który musimy tutaj zapisać. Odjąć pierwiastek kwadratowy z delty, czyli odjąć pięćdziesiąt, całość dzielone na dwa a, czyli dwa razy minus dziesięć. No i w liczniku tutaj otrzymujemy minus osiemdziesiąt, natomiast w mianowniku Otrzymujemy, no właśnie, nie otrzymujemy minus dziesięć, tylko minus dwadzieścia. I pamiętaj o tym, że kreska ułamkowa zastępuje nam zawsze znak dzielenia, czyli to wyrażenie w tym miejscu, które tutaj widzisz, to jest nic innego jak minus osiemdziesiąt dzielone na minus dwadzieścia. A minus osiemdziesiąt dzielone na minus dwadzieścia daje cztery. Teraz policzymy drugi pierwiastek. Drugi pierwiastek policzymy ze wzoru minus b plus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a, czyli w liczniku otrzymujemy minus trzydzieści plus pięćdziesiąt, natomiast w mianowniku dwa razy minus dziesięć. I to się równa minus trzydzieści plus pięćdziesiąt to jest dwadzieścia i w mianowniku mamy minus dwadzieścia. No i dwadzieścia dzielone na minus dwadzieścia to jest minus jeden. No i tutaj teraz na tym etapie możemy zapisać odpowiedź, że pierwsze, pierwszy pierwiastek ma wartość minus jeden i drugi pierwiastek ma wartość cztery. No i teraz popatrz, co się zadziało. Mi w obliczeniach wyszło, że pierwszy pierwiastek ma wartość cztery, a drugi minus jeden, natomiast w odpowiedzi podam odwrotnie. Tylko teraz pytanie dlaczego? Popatrz. E, dlatego, że minus jeden leży na osi liczbowej bardziej na lewo niż czwórka. Ja wiem, że tutaj jest oznaczone w indeksie dolnym jedynka, w tym miejscu, a w tym miejscu dwójka. Natomiast czasami przy wyrażeniach kwadratowych faktycznie się tak zdarza, że podając odpowiedź musimy te indeksy tutaj zamienić. Równanie kwadratowe, tak samo jak funkcję kwadratową, możemy przedstawić w trzech postaciach. Pierwsza postać równania kwadratowego to jest postać ogólna i postać ogólna wygląda następująco. Ax do potęgi drugiej dodać bx dodać c jest równe zero. No i tutaj oczywiście musimy pamiętać, że a musi być różne od zera, dlatego że jeżeli pod a podstawili, podstawilibyśmy zero, to to wyrażenie by się nam wyzerowało, zostałoby tylko to, co by nam w efekcie dało wyrażenie liniowe. No bo zobacz, bx, bx plus c jest równe zero, to to wyrażenie ma jedną niewiadomą, która jest w potędze pierwszej. Tutaj x jest w potędze pierwszej, więc to wyrażenie domyślnie jest wyrażeniem li-, liniowym. Może, może nie tyle co domyślnie, to po prostu jest wyrażeniem liniowym. Dlatego, jeżeli rozmawiamy o wyrażeniach kwadratowych, to musimy pamiętać, że liczba, która stoi przy x do potęgi drugiej, nie może być równa zero. To jest postać ogólna. Druga postać wyrażenia kwadratowego, równania kwadratowego, to jest postać kanoniczna. I ta postać kanoniczna wygląda następująco. A, a w nawiasie x odjąć X wierzchołkowe paraboli do potęgi drugiej dodać y wierzchołkowe jest równe zero. Y, y wierzchołkowe, x wierzchołkowe. Tutaj oczywiście rozmawiamy o współrzędnych wierzchołka paraboli. I teraz pytanie, w jaki sposób te współrzędne obliczyć. X wierzchołkowe liczymy ze wzoru minus b dzielone na dwa a, natomiast y wierzchołkowe liczymy ze wzoru minus delta dzielone na cztery a. Została nam jeszcze do omówienia trzecia postać. Trzecia postać równania kwadratowego to jest postać iloczynowa. No i tutaj mogą być w zasadzie trzy sytuacje. Pierwsza sytuacja to jest taka, kiedy delta wychodzi nam większa od zera. Jeżeli delta jest większa od zera, to równanie kwadratowe w postaci iloczynowej będzie wyglądało następująco. A razy w pierwszym nawiasie x odjąć x jeden, natomiast w drugim nawiasie będzie to x odjąć x dwa i całość jest równa zero. Jeżeli natomiast delta będzie równa zero, to postać iloczynowa równania kwadratowego wygląda następująco. A w nawiasie x odjąć x zero, całość tutaj, cały nawias do potęgi drugiej i oczywiście całe wyrażenie jest równe zero. Natomiast trzeci przypadek jest taki, w którym to delta jest mniejsze od zera. W takiej sytuacji nie występuje postać iloczynowa takiego równania kwadratowego. W tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę i zapraszam Cię do odwiedzenia innych moich filmów na moim kanale na YouTubie oraz pamiętaj, żeby odwiedzać także mój blog ilona bednarska kropka p l. Zostaw komentarz, zostaw łapkę w górze, górze. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek wątpliwości, to koniecznie zostaw komentarz.